Cześć, moi kochani cudowni, słuchajcie, ja wam coś powiem, nawet kurwa przy obiedzie, jak se poczytacie, rozumiesz, takie różne rzeczy, to może was kurwica wziąć, kurwa, przy zwykłym żarciu, po prostu. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Słuchajcie, widzieliście w Sejmie, jak Kierwiński odpowiadał, kurwa, tym skurwysynom? Oni się, kurwa, odpalili, że jakiś policjant zgwałcił policjantkę i że Kierwiński, Żurek nic z tym nie zrobili. Wy skurwysyny jebane. 12 albo 24 godziny. Był aresztowany. I siedzi, kurwa, w pierdlu. Ale nie, wy musicie, kurwa, zajebać cały X i pierdolić te swoje farmazony. To ja wam, kurwa, przypomnę. Przypominacie sobie dwie strażniczki na granicy, które były molestowane i gwałcone? Coście, kurwa, zrobili? Chuja żeście zrobili. To przypomnę wam następne. Śmierć Igora Stachowiaka. Przypomnieć wam? Zrobiliście z tym coś? Nic, kurwa, żeście nie zrobili. Zamietliście pod dywan. A chłopak był rażony paralizatorem, kurwa, i umarł. Pamiętacie? Polowanie na kobiety i łamanie rąk? Pamiętacie? Nie, kurwa, bo wy macie mózgi. Rybki Dori, kurwa. I jeszcze ta Hełkelin coś tam, jak ona się nazywa, to jest ta pizda, która powiedziała do posłanki Felix, że ona by się też zabiła, jakby miała taką matkę jak Philips. Ty pierdolona idiotko. A zapomnieliście, kurwa, granatnik Szymczyka? Zapomnieliście, jak wyjebał, kurwa, pół komendy? Dobrze, że tam nie było lekcji muzyki na przykład dzieci. A pobicie Kwaśniaka. Zapomnieliście, kurwa, pobicie Kwaśniaka? Byłego szefa KNF-u? Zapomnieliście? Bo wam się, kurwa, do dupy skoków zabrał. I że się zlecili na niego, kurwa, że mieli go zabić, przypuszczam. Zabić go mieli. A pamiętacie, jak zgwałcił młody Kurski? Nieletnią? I tak można, kurwa, wymieniać każdego dnia. Spokojnie jednego obiadu nie można zjeść, żeby o tych waszych skurwysyństwach, kurwa, czytać. Ja się pytam, panie premierze i panie Żurek, jak długo te skurwysyny będą chodziły po tym Sejmie? A widzieliście Mateckiego? Jak zrobił grafikę z wkręcaniem śrubokrętu do głowy Donalda Tuska? Dlaczego ta kurwa jeszcze chodzi po ulicy, ja się pytam. Dlaczego? Do czego wy chcecie doprowadzić? Jak długo? I panie Kierwiński, bardzo dobrze pan powiedział, że został aresztowany. Bo te gnoje, jak rządziły, to nie zrobiły nic. Wszystko było zamiatane pod dywan. Łącznie z Bąkowskim psem, łącznie z Kurskim synkiem i wszystko po kolei. A my, kochani, ja jem obiad dalej, a wy, moi kochani, łączymy kropki. Trzymamy się razem. Nie odstawiamy nogi. I cała kurwa naprzód, bo tego skurwysyństwa pisowskiego to mam, kurwa, potąd. Mam wyjebane, kurwa, na was totalnie. Pozdrawiam was serdecznie i uśmiechnijcie się do mnie, bo to tylko moja robota. Jestem waszym głosem.